Witajcie kochani, tutaj Perełki. Dzisiaj nagramy odcinek drugi, Randka z Wiktorem. Czyli do zobaczenia w bibliotece. Wiktor niecierpliwie czeka na ciebie w bibliotece. Może lepiej kontynuować przyjemną rozmowę gdzie indziej. I tutaj trzeba ubrać się zwyczajnie i na randkę. Czyli zaczynajmy i grajmy. Ostatnio dostaliśmy te kwiaty od Wiktora. <laughs> Zobaczcie, jakie one są fajne, śliczne. Dobra, jesteśmy ubrane. Weźmiemy te kwiatki też. Aha, tutaj są te rzeczy. Chciałam zobaczyć, gdzie te kwiaty są. A, tutaj. Motylek i kwiaty jako torebka. Dobra. Odcinek drugi. Do zobaczenia w bibliotece. Twoje powolne kroki odbijają się echem w cichej bibliotece. Wiktor siedzi na krześle w najdalszym końcu sali, twarzą do ściany. Podchodząc do niego powoli przyglądasz mu się. Ma zamknięte oczy i wydaje się nie zauważać twojej obecności. Daj mu znać, że tam jesteś. Lekko stukasz go w ramię. Otwiera oczy, zdejmuje słuchawki i wstaje, aby się przywitać. Perełka, jesteś! Ładnie dziś wyglądasz. Dzięki. Czego słuchasz? Boże, te kwiaty wyglądają dziwnie. <laughs> Znalazłem świetny audiobook o postępach w neurologii. To jest o... Obserwujesz go, gdy podekscytowany kontynuuje opowiadanie o swoim odkryciu. W szpitalu zawsze spokojny i opanowany. Teraz jest zachwycony i podekscytowany. Jakbym patrzała na innego Wiktora. Nie będę ci już zanudzał swoją pracą. Lubię cię słuchać. Mówisz o tym tak entuzjastycznie. Nieważne, zanudziłem cię na śmierć. Ha, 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 nie lubię cię słuchać. Możemy kontynuować naszą rozmowę? Tuż za rogiem jest urocza kawiarnia. Może moglibyśmy tam pójść i napić się kawy? Powiedz tak i spędź z nim trochę czasu.
Kładzie ci rękę na krzyżu i prowadzi do wyjścia. W rogu kawiarni jest wolny stolik. Czego się napijesz? Herbaty. Popijając napój, spoglądasz na jego wciąż promienną twarz. Zaciska usta, próbując ukryć uśmiech, ale na próżno. Nigdy nie widziałam cię tak podekscytowanego. Czy książka naprawdę jest tak oszałamiająca? Nie chodzi tylko o książkę. Jego przeszywające spojrzenie sprawia, że nagle zaczynasz być spragniona. Bierzesz kolejny łyk swojego napoju, nie przerywając kontaktu wzrokowego. Często tu przychodzisz? Tak, kocham to miejsce. Naprawdę? Co tak bardzo ci się tu podoba? Podoba mi się obecny widok. Czujesz falę ciepła, która cię ogarnia. Więc owijasz pasmo włosów wokół palca i zaczynasz się nimi bawić. Odchyla się na krześle i obserwuje cię z zadowolonym uśmieszkiem. Postanawiasz zagrać w jego grę i zająć tę samą pozycję, naśladując go. Ha, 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 rozumiem, co chcesz powiedzieć. Jaki jest twój wniosek? Muszę ci coś powiedzieć, oprócz tego, że jesteś piękna i masz cudowne oczy. Mój wniosek jest taki, że fajnie jest spędzić z tobą czas. Kładzie palec wskazujący na twoim podbródku i lekko unosi ci głowę, żeby na ciebie spojrzeć. Podczas gdy spokojnie kontynuujecie rozmowę, czas szybko mija. Chciałbym zatrzymać czas. Jednak obowiązki wzywają. Powinniśmy iść. Nie smuć się. Zobaczymy się znowu, obiecuję. Podchodzi do ciebie i delikatnie przykłada usta do twojego policzka. Czujesz ciepło jego ust i ciepło, które wkrada się na całą twoją twarz. Mam nadzieję, że kiedyś znowu się spotkamy i spędzimy razem więcej czasu. Wszystko, co dobre, szybko się kończy. Do kolejnego spotkania, perełka. Do zobaczenia wkrótce. Całuje delikatnie twoje czoło i posyła tajemniczy uśmiech. Myśl o następnym spotkaniu wywołuje u ciebie motyla w brzuchu. Dwa prezenty dostaliśmy. No to wszystko w tym odcinku. Zapraszam do kolejnego odcinka już niebawem. Subskrybujcie i lajkujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!